Cześć, dziś Wam pokażę dwupokojowe mieszkanie w dzielnicy La Mata, blisko Torrevieja, zaledwie dwieście metrów od piaszczystych plaży z błękitną flagą La Mata. I mamy to piękne dwupiętrowe mieszkanie z bardzo dużym i słonecznym tarasem. Zapraszam Państwa. Teraz jesteśmy na tym tarasie, prawie dwadzieścia metrów kwadratowych, dość sporo miejsca na leżak, na stolik dla picia kawy. Ten apartament jest z południowej strony, a to znaczy, że mamy przez cały dzień bardzo słonecznie. I zapraszam Państwa do środka. Ten apartament jest dwupiętrowy. Na pierwszym piętrze mamy salon połączony z kuchnią, mamy dość sporo miejsca. Ten apartament był całkowicie wyremontowany, wymienione okna, drzwi. Na pierwszym piętrze mamy łazienkę po prawej stronie, a po lewej stronie mamy kuchnię i z kuchni mamy bezpośrednie jeszcze wyjście do pierwszego schowku, tam gdzie mamy pralkę, też przechowywanie prywatnych rzeczy i mamy osobno jeszcze dodatkowo schowek. I zapraszam Państwa zobaczyć, jak to wygląda na górze. Wchodzimy na drugie piętro. Na drugim piętrze mamy dwie sypialnie oraz łazienkę. Po lewej stronie mamy też pierwszą sypialnię, która wyposażona jest w dwa pojedyncze łóżka. Mamy okno. Wszystko jest pomalowane, odświeżone i zapraszam zobaczyć drugą sypialnię. Druga sypialnia jest wyposażona u nas dwupokojowe łóżko. Mamy bardzo słoneczny balkon z bocznym widokiem na morze i też mamy tu szafy w zabudowie. I też na drugim piętrze mamy jedną łazienkę, całkowitą wyposażoną w bardzo dobrym stanie. Tu od razu po prawej stronie. Dziś pokazałem Państwu te dwupokojowe mieszkania w La Macie, zaledwie dwieście metrów od piaszczystych plaży La Mata. Cena tego apartamentu wynosi dwieście dziesięć tysięcy. To jest bardzo dobra opcja jak dla stałego zamieszkania oraz oddania pod wynajem, pod inwestycje. Wszelkich informacji Państwu podam pod tym numerem telefonu. Zapraszam do kontaktu i przypominam o subskrypcji naszego kanału. I do zobaczenia Państwu.